Samochody BMW M kojarzą nam się z szybkimi, głośnymi autami, które czasem spotykamy na drodze, ale one były projektowane przede wszystkim do tego, żeby jeździć na torze. Na początku były tak projektowane i dopiero później zostały dostosowane do tego, żeby jeździć na drogach, a to oznacza, że tor jest ich środowiskiem naturalnym i dlatego też my dzisiaj znajdujemy się na torze Driveland, gdzie odbędzie się pierwsze w historii Bawaria Motors Track Day, event skierowany do właścicieli BMW M. Zapraszam do oglądania. Jest z nami główny organizator tego eventu, Paweł. Powiedz nam coś o tym evencie. Skąd taka idea?
O, poczekajcie, chwilę muszę opanować się, bo dużo emocji, dużo koni. Przed chwilą jeszcze lataliśmy helikopterem. Skąd idea? Idea zrodziła się na spotkaniu marketingowym w Bawaria Motors, że może byśmy zrobili coś innego niż robi nasza konkurencja. Uczcili też 50-lecie BMW M.
Stąd też ten event. Zgłoszeń było około 150, mamy 45 załóg. Jak widać, atmosfera jest super. Goście nam dopisali, pogodę zamówiliśmy, więc na pewno to nie będzie nasze jedyne słowo w tym evencie i będziemy planować kolejne edycje Bawaria Motors Track Day.
Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki.
Paweł nam opowiadał, że ten event jest między innymi ze względu na 50-lecie BMW M. Błażej ma bluzę z nowej kolekcji, bardzo dobrze się prezentuje, ale powiedz nam coś o evencie, jak ci się tutaj podoba.
Świetnie zorganizowany sam event, genialny tor, a jak spojrzymy przez barierkę i zobaczymy kolorystykę samochodów, to jest po prostu strzał w dziesiątkę.
Jak myślisz, ile mam tutaj koni mechanicznych na parkingu?
No trzeba byłoby to dobrze przemnożyć, wrzucić w Excela, ale myślę, że więcej niż się spodziewaliśmy. <laughs> To na pewno.
Czy rozmawiałeś z uczestnikami, którzy wracali z toru? Może masz jakieś informacje od nich?
Tak, oczywiście pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne. Pierwsze kółka były ostrożne, kolejne już na może nie pełnym gazie, ale tak jak tor pozwala, tak gaz był odkręcony w autach.
Cześć, słyszałem, że wszyscy cię chwalą. Wiem, że wróciłaś właśnie z jazdy. Powiedz, jak było.
Znakomicie. Zasadniczo bardzo dobra obsługa instruktorska, trzeba powiedzieć wielkie brawa dla panów. Duża cierpliwość, tor jest bardzo zgrabnie ustawiony i można poćwiczyć swoje umiejętności, zdecydowanie.
I to chyba duży plus, prawda? To, że jeździcie z instruktorami, którzy mogą zawsze coś od razu podpowiedzieć.
Tak, przede wszystkim obserwują, jak wyglądasz za kierownicą, jakie ruchy wykonujesz i jakie powinno być prawidłowe ustawienie kierowcy, gdzie powinien kierowca patrzeć, tak, bo to jest istotne.
Zapytam cię o przejazd na torze. Która część toru ci się podobała najbardziej? Który fragment?
Najbardziej wydaje mi się, że podobało mi się rondo, w sensie ten okręg, bo można było sobie tam troszkę polatać bokiem, znaczy delikatnie tam wprowadzić samochód w stan nadsterowności. No spoko, bardzo fajne doznanie.
A jeździsz M2, jak sobie poradziła na torze?
Super, ogólnie jeszcze jestem zadowolony z tego bardzo, bo akurat miesiąc temu zrobiłem w niej delikatny program, wydech i miałem okazję sprawdzić, jak się to teraz spisuje, wiesz, w warunkach takich drogowych. No jest petarda, jest super, jestem bardzo zadowolony.
Wiem, że jeszcze nie jeździłeś, czyli ta najnudniejsza część jeszcze przed tobą. Żartuję oczywiście, to będzie ta najciekawsza na pewno część, ale wiem, że tutaj się rozglądasz po autach, czy powiedz nam, czym przyjechałeś, a może czy się rozglądasz za czymś nowym?
Przyjechałem BMW M4 Competition F82 z 2018 roku. W przyszłości myślę, żeby się przesiąść na M5.
Czyli większy.
Tak, większy. No rodzina, wiadomo, przyszłość, dwójka dzieci, to trzeba będzie czymś w przyszłości wozić te dzieci.
Powiedz nam coś o swoim przejeździe. Jak ci się jeździło? Który fragment toru był najlepszy?
Z każdym przejazdem, jeszcze raz zaczniemy, dobra?
Tak, tak. Helikopter nam przeszkadza trochę dzisiaj.
Każdy przejazd był coraz lepszy, instruktorzy dawali mi fajne rady, wykorzystywałem je i to było widać z każdym przejazdem, że jest coraz szybciej. Który fragment toru, mokra nawierzchnia, rondo, tam jest najtrudniej, także najbardziej mi się podobało.
Wiem, że wyjąłeś swoją M3 spod przykrycia specjalnie na ten event. Jak ci się podoba do tej pory?
Znakomicie. Pogoda dopisała przede wszystkim, więc można było bezpiecznie przyjechać z napędem na tył. No i tutaj znakomicie przygotowany tor. No więc to jest samochód 2011 rok. Przebieg taki, bym powiedział, nienachalny 40 tysięcy, 4 tysiące rocznie, żeby nie zardzewiał.
Przyjechałeś BMW x5m, jedyny X tutaj na torze. Sprawdza się?
Tak, oczywiście, zwłaszcza z waszymi instruktorami wychodzi to idealnie. Miałem, można powiedzieć, taką wiedzę dosyć podstawową, a z waszymi instruktorami no tutaj wiedza się bardzo pogłębiła i jazda teraz autem jest kompletnie inna. Generalnie można powiedzieć, że to auto jest bardzo uniwersalne, no bo jednak jest SUV-em i to w dodatku M, więc mamy dwa w jednym. I sport, i wygodę, wyjazd z rodziną, wszystko w jednym.
Michał jest jednym z tych klientów, który jest z nami bardzo długo. Masz sporo samochodów, też jeździsz na różnych torach. Byłeś tutaj, co powiesz o swoich wrażeniach z przejazdów dzisiejszych?
W porównaniu do innych szkoleń typu Lead and Follow, jazda z instruktorem jest naprawdę niezastąpiona z uwagi na to, że jak mamy instruktora na pokładzie w porównaniu do innych szkoleń, gdzie tylko mamy radiostację, instruktor jest nam w stanie pokazać live, jakie błędy popełniamy, dzięki temu stajemy się lepsi. A jeszcze aspekt taki, że mamy więcej instruktorów, więcej niż jednego instruktora i każdy instruktor daje swoje 5 groszy, dzięki temu możemy znacznie, znacznie szybciej jechać i poprawiać swoje błędy, nawet te najmniejsze.
A który fragment toru tego tutaj ci się podobał najbardziej?
Płyta poślizgowa z uwagi na to, że może pięknie robić jezioro łabędzie i pięknie lecieć bokiem.
Dwóch dyrektorów ze mną po cywilnemu na naszym evencie. Zapytam może najpierw dyrektora sprzedaży BMW, jak mu się podoba na evencie.
Jak mi może się podobać na evencie, gdzie jeżdżą samochody w tle i to samochody BMW M, doskonale oczywiście, świetnie przygotowany event, pogoda dopisała, klienci dopisali. To jest część naszego życia i to pokazuje właśnie taki event, że BMW, szczególnie BMW sportowe samochody, BMW M, to nie są tylko auta, to nie ma już nic wspólnego z From A to B, to jest po prostu część życia, to jest pasja, to widać tutaj. Także mimo soboty nie mogliśmy się z Marcinem oprzeć, żeby tu nie przyjechać, żeby poczuć trochę tego, żeby mieć też to uczucie tej benzyny we krwi. Także świetnie przygotowane, świetna organizacja, bardzo, bardzo dziękuję również za zaproszenie. Tak jak powiedziałem, z rodzinką mimo soboty nie mogłem się oprzeć, żeby nie przyjechać, nie zobaczyć, jak nasi klienci doceniają tą radość z jazdy BMW M.
Marcinie, coś dodasz? Bo wiem, że ty dzisiaj też z synem. Powiedz, czy będzie event kontynuowany, czy to jest taki jednorazowy może?
Absolutnie event będzie kontynuowany. Zainspirowaliśmy się eventem, który odbył się na torze Silesia Ring na 50-lecie modeli M i idąc tą drogą zorganizowaliśmy jako Bawaria Motors dla naszych klientów, klientów M, ale przede wszystkim też przyszłych klientów M, ten event. Ten event będzie kontynuowany w przyszłym roku, kolejna edycja. Również jestem bardzo zadowolony z organizacji, przede wszystkim z tego, że odwiedził nas Radek. Także serdecznie zapraszam na kolejną edycję. Jest co robić, można się wiele nauczyć i poszaleć na torze.
Czy zawiezie mnie pan na lotnisko, bo wybieram się do Monachium?
Dzień dobry. Wie pan, na lotnisko może nie, bo nie wiem, czy mi starczy paliwa, ale po drodze na pewno możemy pana gdzieś wysadzić.
Bardzo chętnie.
To chciał pan gdzie? Na lotnisko.
Na lotnisko poproszę, tak jest.
Tu skrótem pojedziemy i tam będzie pan już przez płot miał blisko.
A, tak? No i rewelacja.
I jedziemy. I już jedziemy sobie bokiem. O. To wie pan, ja taksówkarzem jestem dopiero od wczoraj, także
No właśnie widzę.
jakby pan tam na mapę patrzył, gdzie to lotnisko będzie po drodze. I jedziemy sobie w ten sposób, ciach, ciach.
Jeżeli się zastanawiacie, dlaczego stoję przy helikopterze, to wam wyjaśnię za chwilę, ale wcześniej krótko podsumuję dzisiejszy event, który jest w pełni udany. Mieliśmy świetną pogodę, bardzo dużo atrakcji dla naszych uczestników, którzy też byli, co najważniejsze, zadowoleni. Wiemy też, że będziemy chcieli zrobić kolejny taki event, więc czekajcie na informacje. A wcześniej pamiętajcie o tym, żeby polajkować ten film, o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał. No i teraz jako bonus pokażę Wam ujęcia z przelotu helikopterem. Do zobaczenia.